Dzień dobry, dzień dobry. Zapraszam na vloga z weekendu, pierwszego weekendu miesiąca luty 2024 z zakręconą Andzią i jej ferajną, czyli z moim mężem i moim psiakiem. O, jest i mój psiak. Dzień dobry. Robimy razem obiadek, spędzamy razem czas. Zapraszam. Okej, Groguś postanowił chrupać w tle. Ja tutaj mam też smażącą się cebulkę, bo robię obiad. Robię fasolkę po bretońsku po mojemu, czyli nie według przepisu, tylko to, co mi się tam nawinie. Od wczoraj moczyłam groch. Już się teraz gotuje, przypieka się cebulka. Tutaj mam kilka rodzajów mięska, bo mam na przykład podwawelską. Kupiłam też zwyczajną i stwierdziłam, że żeby nie było tak nudno, to dodam jeszcze taką krakowską podpiekaną. Dodam do tego jeszcze trochę pieczarki, bo mam pomidorki. No zresztą pokażę Wam, co robię. Zrobimy taką fasolkę. Rano byliśmy z młodym na szkoleniu w psim przedszkolu. Zostały nam ostatnie dwa spotkania, a młody ostatnio coś się nam buntuje przy nodze, przy chodzeniu przy nodze. Pięknie mu to szło i od kilku dni ma jakiś bunt półrocznego psa, więc zobaczymy, jak nam to dalej pójdzie, ale ładnie się odwołuje, ładnie już tam zaczął ogarniać siad, więc no idziemy do przodu. Ja sobie teraz kroję to całe mięsko, będziemy robić fasolkę, to już mówiłam. Potem sobie posprzątamy, pójdziemy do parku, pobawić się z psiakami. No i tak spędzimy sobie dzisiejszą sobotę, a co jutro, to zobaczymy. Łyk kawy jeszcze w świątecznym kubeczku, no i działamy. Czy miało w ogóle sens to, co powiedziałam przed chwilą? Morał z tego jest taki, że po prostu robię fasolkę po bretońsku, a potem zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żebym nagrywała tego vloga tak, jak mam w planach i żebym go zmontowała w miarę na bieżąco. A zaczęłam nagrywać tego vloga z myślą o tym, że potrzebuję się wdrożyć w vlogowanie, bo niedługo szykuje się nam mały wyjazd i chciałabym mieć fajne vlogi z tego wyjazdu, tak żeby sobie zrobić z niego pamiąteczkę. No a że ostatnio nie vloguję i nie wyciągam w ogóle kamery, no to ciężko mi się może być w to wdrożyć, więc stwierdziłam, że te weekendy przed wyjazdem sobie dla Was ponagrywam. A czemu nie? Także mam nadzieję, że nie będziecie się ze mną nudzić. <laughs> Zaczerpniecie trochę inspiracji kulinarnych.
Jak to brzmi. No dobra, posprzątamy zarazem chatę. Pokażę Wam w końcu, jak zorganizowałam garderobę. Groguś, głodny jesteś? No, więc tak sobie przebimbamy ten weekend. Okay, więc pokażę Wam szybko tą moją fasolkę. Tu musicie uwierzyć na słowo, że gotuje się groszek. Znaczy groch piękny jaś, czy jak on się tam nazywa. Tu mi się teraz będzie podsmażać podwawelska. I tu jeszcze mam, co ja tu mam? Zwyczajną i mam krakowską podsuszaną. A tutaj wcześniej sobie usmażyłam cebulkę. Ja ogólnie bardzo często mam tak, że lubię sobie wszystkie składniki podsmażyć osobno. <laughs> Tak, mam jeszcze napis Nowy Rok, ale dzisiaj go już ściągnę, naprawdę obiecuję. Dzisiaj przy sprzątaniu on już zniknie. No, więc tak sobie teraz będę wszystko podsmażać, a potem będę dodawać tam pomidorki, pasaty i tak dalej. Ale to już później. Uwielbiam gotować, ale to, jaki Saigon się tworzy później, to jest masakra. Patrzcie na to. Tu jest piękna fasolka. O co chodzi? Okej, fasolka zrobiona, jak widzieliście. Mam nadzieję, że muzyka w tle nie zagłuszyła i że YouTube tego nie usunie, bo coś tam brzdrękoliło. Wieje strasznie, więc wyglądam jak wyglądam. Ale fasolka zrobiona, uwielbiam gotować, naprawdę bardzo lubię kombinować, tylko dlaczego przy tym zawsze się robi taki bałagan? Czy u Was też jest zawsze taki bałagan później? Bo ja to zawsze mam później pełny zlew. Plus jest taki, że mam zmywarkę, więc tak naprawdę jak tylko skończy się prać, znaczy prać, <laughs> myć wcześniejsza jakby zmywara, bo załadowałam z wczoraj i z dzisiaj z wczorajszego poranka, no to wrzucę to wszystko do zmywarki i tak naprawdę będzie tyle z mojego sprzątania, więc to jest duży plus i duże ułatwienie. A teraz wzięłam młodego, żeby się wybiegał, wyszalał, może spotkamy jakiegoś psiaczka. Z treningu jedynie co to poćwiczymy nogę przy przechodzeniu przez pasy, ewentualnie jakieś omijanie psiaków, ale nie będę go dzisiaj już męczyć żadnym takim treningiem, po prostu chcę, żeby się wybiegał, wyszalał. No bo w tygodniu nie ma na to jakoś tak super czasu. Kamil z nim wychodzi, jak ma przerwę kawową w pracy, taką przerwę obiadową. No ale to jest bardzo krótkie. No i nie zawsze są w stanie się wybiegać, bo pogoda też nie zawsze pozwala, nie zawsze Kamil ma tak samo długą tą przerwę, nieraz ona jest króciutka, więc tylko siku.
No wiecie, w weekendy staramy się, żeby się wybiegał. Nie zawsze nam to wychodzi, bo popadamy w jakąś taką rutynę, działamy, pracujemy i nie ma czasu. Ale ostatnio tak całkiem fajnie się nam udawało, że jechaliśmy, jak był śnieg, do moich rodziców na wieś i szliśmy z nim i w sobotę, i w niedzielę do lasu. Także był wybiegany. No dzisiaj go biorę do parku, takiego naszego tutaj osiedlowego. Mam nadzieję, że spotkamy jakiegoś psiaczka, że będzie mógł się pobawić. Zostaw! Super psiak! No i tyle tak naprawdę. Więc może coś wam nagram z parku, jak się będzie bawił. Wzięłam statyw, może coś się nam uda, jakąś wspólną zabawę nagrać. Ale jak nie, no to trudno. A teraz zmierzam przez taki gdzieś lasek. Właśnie wyszłam na główną drogę, muszę go zapiąć, bo już jest droga. A on tak nie bardzo chyba jeszcze kuma samochody. W sensie nie wie, że mogę mu zrobić krzywdę, bo koło nas jeździ ich stosunkowo mało, więc nie jest do nich przyzwyczajony. Groguś! Do mnie! Siad! Świetnie, pies. Okej. Nieźle. Groguś, zostaw! Super! Tak, jeszcze biega z linką, bo w parku jak widzi psy i się fiksuje, to nie do końca odwołanie działa, więc tak sobie nadepnę na linkę i po kłopocie. A on czuje też wolność, wiecie, takie mamy dwa w jednym. Grogson, zabaweczka twoja. Tu. Ja cię twoje. To był błąd, mogliśmy wziąć piłkę, co? Dobra, to my się jeszcze trochę pobawimy. Wychodzimy?
A ciasto wzięłaś?
No, tu mam przygotowane.
Okej. Bo ostatnio widziałem, że leżało na blacie.
Cześć, wsiadamy do auta? Jedziemy na szkolenie? Dzień jak co dzień. Dojechaliśmy do parku. Tym razem jesteśmy tu na szkoleniu, więc dzisiaj sobie potrenujemy. Tak jak mówiłam, nic wam nie ponagrywam, ale czekamy na resztę ekipy, więc na spokojnie mogę wam pokazać parczek. Park w sumie. <laughs> My już po szkoleniu w domu ogarniam chatę. Posprzątałam już całą kuchnię, jestem z siebie bardzo dumna i włączam sobie po raz czwarty wodę na kawę. Może w tym razem się uda, ale mogę się wam pochwalić. Tam jeszcze gąbeczki są do schowania, ale ogólnie mamy czysto. Słoiki do zabrania do pracy i część dla mojej mamy. Tu jest mikstura dla kwiatków w ogóle. Odkąd jem owsiankę, to te łupinki, obierki z bananów zalewam ciepłą wodą. Zostawiam na 2 dni i potem to rozcieńczam z wodą i mam taki do podlewania kwiatuszków taką odżywkę. Czy działają? Chyba tak, bo odkąd podlewam, to monstery puszczają mi nowe liście, więc wcześniej miały taki przestój, teraz zaczęły puszczać, więc może to działa. Może to jest czysty przypadek, nie wiem, jem te banany, więc przy okazji to robię, nie zajmuje mi to jakoś super dużo czasu, więc spokojnie mogę to robić i jakby nie przeszkadza mi to. A teraz sobie zrobię kawkę, a może zrobię sobie małą kawkę. W takim pięknym kubeczku dostałam na parapetówkę komplet takich kubeczków, mam ten i jeszcze identyczny biały od mojej przyjaciółki. No, zrobię sobie kawkę, potem przyjadą moi rodzice na kawkę. I mama ma nam przywieźć pączki takie domowej roboty, więc nie mogę się doczekać. Odkurzacz nam tam tutaj pan Mando, nazywa się Mando, odkurza nam salon i przy okazji mopuje. To jest mega ułatwienie, bo ja w tym czasie mogę zrobić coś innego. Czy mopuję dokładnie? O, mam co do tego pewne wątpliwości, ale jak się go puści ze 2 razy, to jest super, a jak czegoś nie domyję, no to wiadomo, biorę mopa i jadę. No i nie jest też tak, że on mopuje nam cały czas, bo on mopuje jakby bez płynu, więc co jakiś czas ja też z płynem normalnie, ale przy naszym małym czworonogu, który się tu o pięknie wyłożył koło panci, który przychodzi z zewnątrz i cały czas wnosi piach i brud, no to ten odkurzacz to jest dla nas wybawienie. Dobra, robię tą kawkę. Gdzie by was tu odłożyć? Może tu? Kadr nie jest wyśmienity, ale może być, bo nie mam tu statywu. Dobra, wszystko mam w tych pojemniczkach, jakbyście się zastanawiali, wszystko. Kupiłam ich kiedyś chyba 60.
Część dałam mojej koleżance, a część właśnie zostawiłam sobie. I mam segregację wszystkiego w tym, więc sprawdza się naprawdę fajnie. Jedyne co, to mogłabym ewentualnie zmienić jakby konfigurację szafek. Na zasadzie, że teraz już wiem, jakiej wysokości są te pojemniki. No i mogłabym tam ciut, ciut inaczej poukładać, ale poza tym jest wszystko super. Mleczko. No i w końcu mam kawkę, o której myślę od godziny 9 dzisiejszego dnia. 9, a mamy 13:14? 13:14. Tak, mam różowe, mało wyraźne, ale po prostu nie chce mi się zmienić. No, więc ja biorę łyka kawy i idę powiesić pranie, bo się wyprało. Dobrze widzicie. Straciłam też paznokieć zielony. To może później, jak odkurzacz przestanie odkurzać. Dobra, teraz idziemy powiesić pranie. Idziecie ze mną? A, chodźcie ze mną, nic ciekawego, no ale... Ale zanim pranie nowe, to jak w klasycznym polskim domu, tu jest suche, wisi od tygodnia. Bo pranie robiłam równo w weekend w zeszłym tygodniu. Także zbieramy, a potem wieszamy. Jak już jesteśmy w garderobie, to pokażę Wam, jak ją zorganizowaliśmy. Bo na dzień dzisiejszy jest zorganizowana w 100%. Plus tam jeszcze po mojej lewej stronie są 3 koszyki do zamontowania. 3 albo 4. Nie pamiętam. W każdym razie tam jest dalej kartonowy Saigon, a tu zacznijmy od góry. Mamy drążeczki, wiadomo. I tak, ta ściana jest moja. Ta ściana jest Kamila. Plus tak odtąd tam do końca są moje kurtki. Na górze mamy karton z t-shirtami, bluzami świątecznymi, typowo christmasowymi. Potem tu mamy spodnie Kamila, tu są jakieś moje rzeczy, moje rzeczy, <laughs> moje rzeczy. Czy przejęłam tą garderobę prawie w całości? Być może. <laughs> No i tu na dole mamy <clears throat> jeszcze koszyki i po jednej, i po drugiej stronie. I tu też będzie jeszcze jeden koszyk. I wiadomo, tu mam gdzieś bieliznę, piżamki, tam mam jeszcze pusty, niezorganizowany. A tutaj też są 3 koszyki, trzeci jest na razie wyciągnięty. I mamy pościele, ręczniki, poszewki, takie tam <clears throat> ozdobne na poduszki.
No i Kamil ma dokładnie taki sam układ, tylko on ma bieliznę, rzeczy sportowe, piżamki i koszulki po domu. Totalnie jakiś inny układ i tu będzie miał jeszcze tu jeszcze będą po prostu dwa koszyki. No i zobaczymy, ile Kamilowi będzie miejsca potrzebne. Jeśli nie wykorzysta tych dwóch koszyków, to w jednym koszyku też będą pościele, bo tu się nie zmieściły, jeszcze są w kartonie. Także tak to wygląda. Dajcie znać, co byście zmienili, jakbyście inaczej to ogarnęli. Czy może całkiem nieźle nam to wyszło. Nie piszcie, że mamy dużo ubrań, dużo rzeczy, bo to wiemy. Ale lubimy. Ja na przykład bardzo lubię mieć wybór, co na siebie założę, więc nie zmienię tego. Chyba że kiedyś najdzie mnie taka ochota i po prostu stwierdzę, że mam za dużo, jednak chciałabym mieć mniej, no to wtedy będę wyprzedawać, bo to są jakby rzeczy, które mają naprawdę bardzo dobry stan. Och, jakiś łodziak. Pilnujesz prania. Sobie grzecznie przed drzwiami do łazienki i czeka, aż pancia skończy do was tutaj rozmawiać. No i wróciliśmy do pralnio pokoju. To jest taki, wiecie, nasz pokój gościnny, ale jak mamy gości, to służy za pralnię. Hello. <laughs> Jest już ciemno. Dzień spędziłam na sprzątaniu, praniu. Podgrzałam obiad, który zrobiłam wczoraj, czyli tą fasolkę. No, byłam z młodym na szkoleniu. Jestem z młodym na spacerze. Byli też u mnie moi rodzice. A przyjechali na kawkę. Mama przywiozła domowej roboty pączki pyszne. Tak już jako trening, wiecie, przed tłustym czwartkiem. Posiedzieliśmy, poplotkowaliśmy. No i co, każdy wrócił do siebie. Znaczy no, my zostaliśmy, oni wrócili do siebie. No i tak się toczy cały dzionek. Zrobiłam już 3 prania. Miejsce na suszarce właśnie z tym praniem się skończyło, więc jeszcze kminię, jakby zmieścić jedną pralkę. Jak sobie to ogarnąć, żeby ta prala się zmieściła, bo dobrze by było to dzisiaj zrobić. Muszę jeszcze podmontować jeden filmik do pracy z balu karnawałowego naszych dzieciaczków, znaczy no moich dzieciaczków w pracy. I no i na dzisiaj chyba tyle. Jeszcze jakąś kolację machnę. No nie wiem, jeszcze zobaczymy. Ale w każdym razie ogarniacie ze mną. Mam nadzieję, że się uda wszystko nagrać. Mam zestaw idealny. Herbatkę. Gorąca. Witaminki dla równowagi. Przed chwilą zjadłam 4 takie wielkie pączki. I mam laptopa, a to znaczy jedno. Montowanko, zakupy i jeszcze nie wiem, coś innego może wymyślę.
Niby mój mąż mówił, że jest wysoki poziom wody, tylko kurde, jak ja mam tędy przejść? Dobry, dzień dobry, mamy 5 luty, ja idę do pracy, jest jakaś masakra, nie wiem, która ma przejść, bo tu jest wielkie rozlewisko, więc odbijam trochę z trasy i może tędy będzie ciut lepiej, na pewno nie jakoś super lepiej, bo wszędzie ta woda tu stoi, ale może lepiej. No i właśnie, nieraz moje znajome się mnie pytają, dlaczego nie mam parasola, jak chodzę do pracy, jak pada deszcz. No właśnie dlatego, że ja chodzę między takimi drzewkami, krzaczkami, laskiem. No i tu mieć parasol, no to przecież to jest bez sensu. Dobra, największą wodę udało się przejść, teraz mamy jakieś wielkie błoto, ale może też mi się je tu uda ominąć. Połączę się z wami, jak stąd wyjdę. Nie no, powiem wam, że jestem mistrzunią. Ominęłam największe błoto, jakie tu jest na ścieżce, z którym walczę od pół roku. Po prostu bez żadnego błotka. Także chyba mam nową ścieżkę, trochę ona odbija, ale jednak. No i tak, idę dzisiaj do pracy, więc dzisiaj będzie taki trochę nudny vlog. Znaczy nudny dzień we vlogu, ale kończę o 16, więc jeszcze coś tam się podzieje. Wczoraj się z wami nie pożegnałam, bo stwierdziłam, że właśnie będę dzisiaj jeszcze kontynuować. No i zobaczymy, co tam się podzieje. Na razie wieje. Wieje. Wieje strasznie. Pada deszcz. Jest okropnie brzydko. Ale ja już odliczam dni do urlopu.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
Nie pamiętam, co wam nagrywałam wcześniej, ale w każdym razie jestem w domu. Byliśmy już na zakupach. Jak wróciłam z pracy, zebrał się Kamil po swoim home office. O, tam jeszcze widać i pojechaliśmy na zakupy. Z zakupów nagrałam wam osobny haul zakupowy, więc nie będę tutaj się powtarzać. Co tam kupiłam, ile zapłaciłam, to zobaczycie w haulu. Ja wam podepnę też tutaj odnośnik jakby do tego haulu zakupowego. I co? No, aha, no i biorę się za kolację. No i tu wam pokażę. Na kolację mamy coś, co kupiliśmy w sumie właśnie dzisiaj na tych zakupach. Czyli mamy pizzkę, ta nowość od doktora Oetkera, La Mia Grande. Pokażę wam jeszcze pudełko, bo mam. Widzieliśmy niedawno reklamę i stwierdziliśmy, że musimy spróbować, więc mamy taką pizzkę La Mia Grande. A do tej pizzki jeszcze Kamil dobrał takie zwykłe, najzwyklejsze zapiekanki z szynką i do nich dorzucę jeszcze na wierzch pieczarki, takie świeże, bo mamy. I może posypię serkiem dodatkowo, żeby było takie, wiecie, ciągnące się. No i to będzie nasza kolacja. A teraz biorę się za ułożenie tych wszystkich rzeczy, które kupiliśmy, no bo gdzieś to trzeba zmieścić.
Oświetlę się lekko latarką, żeby Wam podziękować za ten film, za tego vloga. Jeszcze Wam tylko dzisiaj pokażę moją sałatkę na jutro do pracy, ale też Wam po prostu dogram i to zobaczycie później. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach.